Nic więcej tu nie potrzeba. Nadświadoma sfera, czyli Bóg, usłyszy, dotrze do niej, bez problemu. No ale niektórzy potrafią zrobić taki teatr, że uhuhu, to pierwsza klasa, że tak powiem. No pomylili modlitwę z teatrem. No, na deskach teatru by to miało jakieś wzięcie. W modlitwie najczęściej nie ma. Modlitwa oczywiście to nie parada. Dla niektórych to jest parada, prawda? To tam w niektórych religiach tak jest. No, trzeba się pokazać, nie? W tym wypadku. No to się modli w najlepszych ciuchach, w najlepszym zegarku, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No to też nie jest parada, że tak powiem, kto ładniejszy, kto lepiej ubrany. Jest to intymna sprawa między nami a Bogiem i trzeba o tym tutaj pamiętać. Przygotowania do modlitwy. Przede wszystkim, kochani, zanim zaczniemy się modlić, musimy wiedzieć, czego chcemy. I tu już dla niektórych są schody, ponieważ niektórzy ludzie nie wiedzą, czego chcą tak naprawdę. Można zacząć modlitwę od poproszenia, żeby Bóg wskazał, o co się najlepiej modlić. Bo my często się zastanawiamy, kurczę, a może to, a czy to jest właściwe, a może to jest właściwe, a może niewłaściwe. Wniosek? Nie wiemy, o co się modlić tak naprawdę. Nie mamy tej pewności. W takim wypadku zaczynamy od modlitwy: Dobry Boże, czy tam energio Wszechświata, wskaż mi, o co się najlepiej modlić, co by było najwłaściwsze dla mnie. Wtedy pomysły się posypią jak z rękawa. Z reguły ten kierunek się jasno pokazuje. Oczywiście niektórzy czasem muszą sobie jeszcze poafirmować, że zawsze wiedzą, czego chcą, bo z tym niektórzy mają duże problemy. Dużo ludzi tak naprawdę nie wie, czego chce, tylko ludziom się po prostu często wydaje, że wiedzą, ale jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że nie wiedzą. Jak mają szybko, konkretnie zadecydować, to się zastanawiają, czy ich wybór jest dobry. To oznacza, że nie są pewni. Także zaczynamy sobie od tego. Modlitwa jest to potężna siła. Z czasem zobaczycie, że uruchamia potężne siły twórcze. Więc zawsze uważajcie, o co się modlicie, żeby potem nie było zdziwienia.
Żeby potem nie było, że tak powiem, niepożądanych skutków ubocznych, bo jak się bardzo uprzecie, Bóg wam da wszystko, nie ma sprawy. Tylko każda rzecz ma swój skutek, pamiętajcie, nie? Jeżeli zaistnieje w waszym życiu.
No ale czekaj, czekaj, czy Bóg nam też da złe rzeczy?
Znaczy, to nie jest kwestia złych rzeczy, no powiedzmy sobie, ja bym tego tak nie nazwał, no. Załóżmy sobie, ktoś się modli o to, żeby, no nie wiem, dostać partnera życiowego zapatrzonego totalnie w niego, nie?
No to nie.
Bóg mu może dać parę ostrzeżeń, że może aż tak daleko to nie, ale jak ktoś się uprze, Bóg powie, no dobra, no chcesz tak bardzo, bardzo prosisz, masz. Tylko że potem ma to ten skutek, że nawet możesz, przepraszam za wyrażenie, w kiblu nie być sam, bo jest tak zapatrzony w ciebie, że cię nawet w tych chwilach nie opuszcza, nie? Co powoduje, że zaczynasz się męczyć i po jakimś czasie bronić, żeby mieć chwilkę dla siebie. Nie przejrzałeś tych skutków, nie? Nie przewidziałeś tego. I to jest właśnie taki skutek niepożądany, nie?
I tam wchodzi ten wytrych z kolei.
Proszę?
I tam wszedł ten wytrych na końcu.
Tak, tak, i do niego zaraz sobie dojdziemy. Także uważajcie, o co się modlicie, ponieważ modlitwy, uważam, muszą być przemyślane wzdłuż, wszerz i po przekątnych. Oczywiście zawsze możecie w modlitwie zapytać, czy na przykład, jeżeli macie wątpliwości, czy mój pomysł, czy ten pomysł, który mam, jest zgodny z najwyższym dobrem moim i innych, czy nie. Możecie zapytać. Można też robić tak, że wszystkie modlitwy zakańczać wytrychem, wentylem bezpieczeństwa. Że dobry Boże, jeżeli uważasz, że jest coś lepszego od tego, o co ja proszę, to oczywiście niech się Twoja wola dzieje, a nie moja. To jest taki wentyl bezpieczeństwa, który wielu przeraża. Wielu przeraża. A nuż Bóg nie da mi tego, co ja chcę, tylko rzuci mi jakieś paściarstwo i powie, że mam to wziąć, nie? Bo że to jest dla mnie najlepsze. Niektórzy na przykład się boją takich rzeczy, nie? Zwłaszcza ci, którzy na przykład mieli w domu takie sytuacje, no nie wiem, chciał jakieś butki super sobie kupić, nie? Mama powiedziała, absolutnie za drogę, idziemy do sklepu kupić inne dwa razy tańsze, nie? I też ci wystarczą i będziesz w nich chodzić. Jeżeli ludzie byli przyzwyczajeni do takiego trybu życia, to potem boją się na przykład takiego wentylu stosować, bo podświadomie się boją, że będzie tak, że no Bóg da. Tylko że człowiek nie będzie z tego zadowolony, nie? To jest taki przykład, skąd się mogą te lęki brać.
No a na przykład kiedy się już ma naprawdę takie czyste intencje,
To nie ma problemu.
to wtedy najlepiej się modlić do Boga o najwyższe dobro i wtedy zawsze to najwyższe dobro przyjdzie, nie? Nie trzeba nawet precyzować.
Znaczy zawsze, na każdym etapie trzeba się modlić. W modlitwach nie możemy szkodzić ani sobie, ani innym.
Tak, tylko mi chodzi o to, że wtedy wystarczy się modlić do Boga o najwyższe dobro, że po prostu nie trzeba mu nie trzeba mu przekazywać, czego chcemy, bo ufamy, że On i tak da nam to, co najlepsze, nie?
Też tak można. Te modlitwy już się stosuje, kiedy jest wysoki stopień zaufania, tak?
To już trzeba mieć wysoki stopień zaufania, no.
To wtedy nawet ludzie się już nie modlą o konkretną rzecz, tylko na przykład dobry Boże, w sprawie pracy niech się dzieje wszystko co najlepsze, nie? Dobry Boże, w sprawie związków niech spotka mnie to, co Ty uważasz za stosowne. Już nawet ludzie wtedy nie precyzują, bo wiedzą, że i tak to, co Bóg im da, będzie wspaniałe, więc w ogóle się nawet nie bawią w pewne precyzowania, ale to wymaga ogromnego stopnia zaufania.
Będzie lepiej.
To już jest taki etap wyższej szkoły jazdy, bym powiedział, nie? Tak?
Ja mam pytanie, to znowu od tego pierwszego dnia. Czym jest to najwyższe dobro? Czyli w sensie do czego my dążymy, czym ono się objawia? Czego możemy oczekiwać po tym najwyższym?
Wyższe dobro to jest nazwa, którą określamy, że tak powiem, to, co płynie z boskiej sfery.
Mhm.
Wyższe dobro się różnie przejawia, dla każdego inaczej. Bo to jest sprawa niby taka sama, ale tak naprawdę indywidualna dla każdego, nie? Jeden na przykład mieszka w Katowicach, drugi mieszka w Nowej Zelandii. Jeden na przykład jest taką partnerką, drugi z taką, nie? I tak dalej, i tak dalej. Gdyby ich zamienić, to by nie pasowało, nie?
Ale to jest tak, że to się zawsze objawia takimi pozytywnymi, dobrymi uczuciami?
Nie tylko uczuciami, materializacjami wydarzeń, to co cię spotyka, to co przychodzi, zawsze jest dobre.
Mhm. Mhm.
Dla ciebie dobre.
Tak, dla mnie. I właśnie wtedy, jak to jest, bo na przykład jeżeli dusza powiedzmy ma taki cel, że musi dużo doświadczać i też tych rzeczy niekoniecznie dobrych, no bo to.
No. To odreagowywujemy. <laughs> To odreagowywujemy, bo to przeszkadza.
Aha, a czyli.
Wtedy podświadomość ciągnie do różnych, różnych doznań, nie tylko tych najlepszych, nie? I to przeszkadza.
Okej.
A jeszcze mam pytanie, Darek, bo ty mówiłeś na przykład o tym miejscu zamieszkania, nie? Że na przykład dla jednej osoby może być Katowice, a dla innych, nie wiem, zagranica.
Może być.
I o co chodzi? Czy to z tym miejscem zamieszkania, że dla każdego inne, nie? Bo nie za bardzo tutaj tak zrozumiałam, nie?
No po prostu jak się otwieramy na to najwyższe dobro, jedną z elementów, który się przejawia, kiedy działa absolutne najwyższe dobro, jest absolutna harmonia życia.
Mhm.
Harmonia, czyli idealne dopasowanie. No i wtedy jak się poddajemy tej energii boskiej, harmonijnej, to po prostu ona będzie działała na nasze życie w sposób harmonijny. Będziemy mieszkać w najlepszym dla siebie miejscu, obracać się wśród ludzi, którzy są idealni dla nas, idealnie dopasowani, pracę będziemy mieć idealnie dopasowaną, wszystko będzie to, co trzeba dla ciebie. Nie?
Czyli te wszystkie, wszelkie porady innych ludzi odpadają po prostu w tym momencie, tak?
Jeżeli są, to są dostosowane do twoich potrzeb, harmonijne. Czyli trafią do ciebie tylko te informacje, które są dobre.
Okej. Mhm.
Innym nawet nie dasz szans, <laughs> żeby doszły.
A czy właśnie odpowiedź od Boga może być w postaci porady od ludzi?
Może być. Oczywiście, jak najbardziej. Nawet tak dalece skrajnie to może być posunięte, że znam taki przypadek człowieka, który mi opowiadał, że o coś się modlił. No i czekał na tą odpowiedź, nie? No i szedł ulicą i przychodził obok leżącego na ziemi pijanego człowieka, który coś bełkotał. Tamten bełkotał coś bez sensu, ale w tym bełkocie wypowiedział jedno zdanie, które było strzałem, idealną odpowiedzią na modlitwę tego, co szedł właśnie. Nawet w tak przedziwny sposób się mogą, że tak powiem, objawić odpowiedzi. I wiesz, no i trafiło, nie? To jedno zdanie właśnie o to chodziło.
Ale to może też tak być, że to podświadomość.